Witam Was na moim kanale. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić przepis na cukinię w zalewie curry. Cukinię do słoików, którą można sobie przechowywać na zimę spokojnie w tej zalewie dotrwa do następnego sezonu, gdy będziemy mieli świeżą cukinię. Potrzebujemy 2,5 kg cukinii już obranej. Obieramy ją w ten sposób, że ze środka wykrawamy ziarka, wykrawamy ten miąższ. Zostaje nam właśnie taka część cukiny i kroimy ją właśnie na takie paski. Układamy sobie w słoikach. Dodajemy do środka liść selera. Wsypujemy do słoików gorczycę. Gorczycę taką zwykłą. O. Tak. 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 Tak, do każdego tutaj. Do każdego tutaj słoika gorczycę. Na spodzie tam jeszcze mam wsadzone plasterek cebuli. Kto nie chce cebuli, nie potrzeba dawać. I teraz tak przygotowaną cukinię w słoiku zalewamy zalewą. Zalewa składa się na te 2,5 kg cukinii. Potrzeba nam 4 szklanki wody, szklanka octu, 40 deko cukru, przyprawa curry. Ja daję jeszcze do zalewy ziele angielskie i kolorowy pieprz. Zagotowujemy to wszystko razem i po zagotowaniu jeszcze 3 minuty się gotuje. I taką zalewę gorącą zalewamy słoiki. O, zalewamy. Co najważniejsze jest, zalewamy zawsze powyżej, o właśnie, żeby ta zalewa była wyżej niż wsadzone są w środku przetwory. Zakręcamy, dokładnie zakręcamy i odwracamy na drugą stronę. W późniejszym czasie możemy sobie to przepasteryzować około 15 minut po zagotowaniu. Oczywiście przypomnę, że w słoikach najważniejsze jest, aby słoiki przed użyciem dokładnie wymyć, potem wyparzyć. Ja wyparzenie słoików robię w kuchni. W kuchni elektrycznej nastawiam piekarnię na 200 stopni, 15 minut tam słoiki sobie przebywają i wyłączam. A jeżeli chodzi o nakrętki, nakrętki sobie gotuję przez 2-3 minuty w wodzie i też są wyparzone. To jest bardzo ważna rzecz. Także bardzo ładnie to wygląda i bardzo pysznie smakuje. Życzę Państwu smacznego, dobrego dnia, cześć.